Yo, siemanko widzowie, z tej strony Busieq, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć zupełnie darmowe Robuxy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika. Y, Zapraszam was na Discorda, do którego link macie w opisie, do kupna moich koszulek i dziękuję wam za wbicie tysiąca subskrypcji. Y, Lecimy jak burza, dosłownie. I zapraszam was od razu czternastego września na live urodzinowy. Yy, więcej informacji jest, będzie w sumie podanych u mnie na Discordzie, także zachęcam do wbicia. A jeżeli chcielibyście kupić tanie Robuxy, to serdecznie zapraszam was do Astroshopu. Yy, jest to serio zaufany sprzedawca i szybko dostaniecie swoje Robuxy. Także co, zapraszam już do oglądania. Ok, a więc yy, co zrobić, żeby dostać zupełnie darmowe Robuxy? Musimy sobie wejść na stronę yy, Microsoft Rewards. Yy, tak ta strona się prezentuje, wchodzimy sobie tutaj, yy, a następnie zjeżdżamy sobie tutaj na dół i klikamy sobie nagrody dla ciebie, zobacz wszystko. Ja jestem już tutaj zalogowany, yy, u mnie, wy nie, wy jeżeli nie, to będziecie musieli się zalogować, yy, i wtedy przejdzie się właśnie do takiej oto strony. Yy, teraz tak, mo-, punkty, które dostajemy na tej stronie, możemy sobie wymienić na Robuxy. tysiąc pięćset punktów to sto Robuxów, yy, piętnaście tysięcy punktów to dziesięć tysięcy, to tysiąc Robuxów i tak dalej. Yy, a więc teraz co trzeba zrobić, żeby te punkty zdobywać? Wystarczy sobie zjechać na dół, yy, i tu mamy takie trzy zadania w ciągu dnia. Wystarczy kliknąć i wyjść i zadania nam się zaliczają. Dosłownie trwa to dziesięć sekund. Mało tego, dostajemy premię. Ja dzisiaj na przykład dostałem sto pięćdziesiąt dodatkowych punktów, także mam dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden punktów, yy, czyli mogę sobie odebrać sto Robuxów. Yy, teraz jak to odebrać? Klikamy sobie w wymień punkty na nagrodę. Następnie wyśle nam się e-mail na nasz, y, e-mail. Klikamy sobie potwierdź nagrodę. Następnie mamy tutaj taką opcję, żeby, y, wejść sobie w stronę odwiedź swój pulpit nawigacyjny i później wchodzimy sobie w chwilę. Gdzie to było?
Zaraz to znajdę i wam powiem. Ok, a więc potem wchodzicie sobie w zakładkę Realizuj, następnie klikacie sobie w historię zamówień yy, i macie tutaj yy, ten kod właśnie, wchodzicie sobie w szczegóły zamówienia i tutaj na dole znajduje się PIN, on jest jednorazowy, więc go nie kopiujcie, bo nie ma takiej potrzeby. Yy, a następnie wchodzimy sobie na specjalną stronę Robloxa, żeby ten kod wpisać. Ja wam oczywiście link do wszystkiego dam w opisie, a więc wklejamy sobie tutaj ten kod, klikamy zrealizuj i tutaj przyszło na wiadomość, że sto robuxów, ta kwota zostanie dodana do twojego salda. Odświeżmy sobie stronę i jak widzicie, mamy sto robuxów, doszło wam właśnie na, na konto. Jeżeli nie wchodziliście jeszcze na tą stronę, a nagle wejdziecie i dostaniecie jakieś punkty, to nie dziwcie się, bo punkty również y, nabywają się za wyszukiwanie po prostu różnych rzeczy na wyszukiwarce Edge, y, bo jest to wyszukiwarka Microsofta i tylko na tej, także y, no. Na początku trudno jest te punkty zbierać, ale z czasem, kiedy dostajecie premię, no to y, one już lecą wtedy mega szybko. Y, a więc to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. Yy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Wbijcie na Discorda, do Astroshopu. Yy, zasubskrybujcie kanał i zapraszam na live'a czternastego września. Także to jest chyba już na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Siemano.